Możemy już otworzyć.
Przygotuj się. Naciągnij aż do piersi. Skóra dzika jest gruba.
Ale trafiłem go, prawda? Zrobiłem, co kazałeś, a strzała się odbiła. Czy ten dzik był magiczny?
A jak uważasz?
Nie przypominał dzików, które widywałem.
Więc ruszaj za nim. Bądź czujny.
Kolejni ludzie?
Coś innego.
O! Niektórzy z nich to te dziwne umarlaki. Jest tu też Draugr. Musieli ze sobą walczyć.
Tutaj! O, niezłe. A, kolejny! Nawet nas nie tknęli.
Tutaj. Przebiegł dołem.
Dam radę. Łokieć w górę, mocny chwyt, spokojnie. Celność ponad szybkość. Tak!
Nie zgub go. Chłopcze!
Chłopcze! Gdzie jesteś?
Szybko, ojcze! Znalazłem go! Szybciej!
Atreusie!
On zwalnia!
Czekaj na mnie, chłopcze!
Ojcze, tutaj!
Atreusie!
Gdzie jesteś? Coś ty zrobił! Przepraszam.
Atreusie!
Nie wiedziałem, że jest czyjś.
Nie jest. To mój przyjaciel.
Chłopiec wykonywał moje polecenia.
Więc mi pomóż. Przytrzymaj tutaj. Przytrzymaj, wykrwawia się. To już ostatni w tym świecie, a wy do niego... Byliście głodni?
Ćwiczyłem strzelanie.
Ćwiczyłeś strzelanie?
I jest mi bardzo przykro.
Przyciskaj dalej. To moja wina. Powinnam była uważać.
Czy on umrze?
Nie pozwolę na to. Słuchaj, strzała przecięła mu tętnicę. Znajdź oba końce i przytrzymaj mocno. Zacznij od lewej strony. Złap i przytrzymaj. Teraz prawa strona. Trzymaj mocno. Dobrze. Teraz je ściągnij i złóż razem. Suna. Fuck.
Jesteś wiedźmą.
Nie dokończę tu leczenia. Mój dom jest za tymi drzewami. Zaniesiesz go? On nie może umrzeć. Dobrze. Na razie nieco się uspokoił. Grejta. Tędy.
Ten łuk jest dla ciebie trochę za duży, co?
Zrobiła go dla mnie mama. Mówiła, że do niego dorosnę.
Nigdy cię nie widziałam w tych lasach. Mama pewnie za tobą tęskni.
Ona nie żyje. Niesiemy jej prochy na najwyższą z gór.
Prochy.
Tego chciała.
Chłopcze!
Bardzo mi przykro. Dotarliśmy.
Mieszkasz w drzewie?
Nie wy, tylko pod. Hemilej!
Spójrz!
Spokojnie.
Jest przyjazny?
Chłopcze.
Przysięgam, że nic mu nie grozi.
Nic mi nie zrobi.
Szybko. Połóż go w tym miejscu. Przytrzymaj go.
Mieszkasz sama?
Tak jest lepiej.
Tak, mój ojciec też nie lubi ludzi.
Chłopcze.
Ale to prawda.
Przytrzymaj go, zanim zrobi sobie krzywdę. Dobrze. Spokojnie. Odpocznij. Potrzebuję dwóch rzeczy. Za domem rośnie czerwony korzeń. Przyniesiesz mi garść?
Co jeszcze?
Ja wiem, że jesteś Bogiem. Nie z tego świata, ale jestem tego pewna. On nie wie, prawda? O twojej naturze i o swojej.
To nie twoja sprawa!
Bogowie tych światów nie przepadają za obcymi, zaufaj mi. Wiem. Gdy cię znajdą, a zrobią to, skomplikują ci życie. Chłopiec zażąda prawdy.
To będzie mój problem.
Cokolwiek skrywasz, nie możesz go chronić po wieczność. Ale masz rację. To nie moja sprawa.
Potrzebuję też rzeżuchy. Możesz? Rośnie w ogrodzie, ma białe płatki. Wystarczy pęk.
Dobrze. Rzeżucha.
Możesz mi pomóc? Nie mogę go wyrwać.
Może tym.
Upuściłem go?
Kiedy goniłeś dzika,
Co się ze mną dzieje? Gdybym zgubił go...
zgubiłeś go.
Będę go teraz lepiej pilnował.
Ach, dokładnie tego potrzebuję.
Czyli przeżyje.
Tak.
Więc wyruszamy.
Chwila. Chcę wam podziękować. Chcesz spokoju? Ten znak ukryje was przed tymi, którzy będą chcieli wam przeszkodzić. Lujna.
Luina. Emily! Pod domem znajduje się przejście, którym bezpiecznie wyjdziecie z lasu. Idźcie ścieżką w dół, a potem w stronę światła.
Spotkamy się jeszcze?
Jeśli będziecie tego chcieli. A teraz ruszajcie.
Chodź, chłopcze.
To podziemne przejście powinno was skierować w stronę góry. Skorzystajcie z łodzi. Czekaj. Weź to. Ułatwi ci to odnajdywanie drogi i podróżowanie po świecie. Zawsze poprowadzi cię do celu.
Widzę łódź! Zmory! Zmory. Mama mi o nich mówiła. Czyli naprawdę istnieją.
Zmory.
Tak. Wywołują koszmary. Albo mój sen. Nie pamiętam. Już jej nie spytam.
Atreusie, za mną.
Przepraszam, zamyśliłem się. To nie tak.
Za tobą! Nie jest ciężki?
Jest.
Nie wydaje się.
Teraz szybko dotrzemy do góry. Nie wierzę, że tu jestem i robię te wszystkie rzeczy. Myślałem, że nigdy nie opuszczę naszego lasu. Albo nawet własnego łóżka.
Twoja choroba to nie twoja wina.
Wiem, chodzi mi o to, że to jest super. Tam jest góra! Jesteśmy tak blisko.
Wpływamy na morską wodę.
Skąd wiesz?
Nie czujesz tego?
Jeśli tak pachnie morze, to strasznie cuchnie. Spójrz tam! To Thor!
Thor, Bóg piorunów.
Tak! Nie sądziłem, że słuchałeś, gdy mama mówiła o bogach.
Rzadko. Czy mówiła o jakimś, który nie czuł bólu?
O! Brzmi jak Baldur.
Baldur.
Bóg Asów, syn Odyna i Frigi.
A Odyn jest królem.
Tak jest. Czemu pytasz? Chyba coś widzę. Na samym środku jeziora. Widzę runy na jego piersi, ale nie mogę ich odczytać. Napisano: poświęć swą broń na środku zbiornika, a przebudzisz kołyskę świata. Znaczy, mamy wrzucić broń do wody? Dla ciebie to nie będzie problem. Zrobisz to?
Topór nie powrócił.
Dobra!
Co to jest?
To jest wąż świata!
Zachowaj spokój!
Nie boję się! Jest super!
On mówi?
Tak! Podobno jest przyjazny!
A co mówi?
<laughs> Nie wiem! To niesamowite! Czekaj, tam w oddali jest wrak statku, widzisz? I ten posąg Tora, tylko teraz widać znacznie więcej.
Woda opadła, gdy wąż się podniósł.
A, dlatego tam nie było tej plaży, widzisz? A tam jest góra! Spójrz, ten budynek prowadzi od podnóża do Złotej Świątyni.
To wszystko było pod wodą.
Z wyjątkiem posągu. To dobrze, nie? Jest nawet dok. Tam, obok flagi. Najpierw płyniemy do doku, prawda? Będziemy pierwszymi od dawna, którzy po nim chodzili.
Znasz tego węża?
Jest jednym z gigantów. Jest tak wielki, że oplata cały świat i pożera własny ogon.
Bez przesady.
No nie wiem, wyglądał na ogromnego. Jak sądzisz, długo tu stoi?
Od bardzo dawna.